A co tam się z włosami dzieje mi? Halo? Co to za kikut tam się robi? Nie powinno to tak wyglądać. Okej. Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Patryk Szczepanik, Szczepanikov, tak jak zawsze. I moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w ten piękny, słoneczny poranek, jaki mamy. Nie jest słoneczny, znaczy generalnie pada od tygodnia i mam <laughs> nadzieję, że nie tylko w moim mieście, bo byłoby przykre to, gdyby tylko tutaj padało. Jadłem orzeszki przed chwilą, przepraszam, już nie będę jadł ich, bo już jest odcinek. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku znajdziemy sobie najbardziej śmieszniej brzmiące słowa w języku czeskim, jakie istnieją. Przynajmniej według was, bo was zapytałem bodajże już ponad tydzień temu chyba o to, żebyście pod postem napisali mi słowa w języku polskim, które najśmieszniej brzmią w języku czeskim. I napisaliście tam kilkadziesiąt czy tam kilkaset tych komentarzy. Ja sobie sprawdzę dzisiaj i będę je razem z wami sobie tłumaczył na język czeski. Od razu mówię, nie sprawdzałem wcześniej, ponieważ no po prostu nie chciałem sobie psuć tej pierwszej reakcji, którą przedstawię wam teraz na tym filmiku, więc wy, jak i ja, będziemy to pierwszy raz słyszeć. Możemy zaczynać ogólnie, nie? To już... Okej, moi drodzy, pierwsze słowo jest takie fajne na początek, bo jest trochę związane z wami i tak dalej, więc tylko sobie wpiszę. Będzie to, drodzy widzowie.
Vážení diváci.
Takie. Także ważeni dziwacy, dzisiejszy odcinek poprowadzę se ja, Pepiczek, Patryczek. No i będziemy robić coś śmiesznego. I to sobie pozwoliłem taki wstęp zrobić, a teraz zobaczymy dalsze tłumaczenia. Kolejne słowo to rekin. Zobaczmy, jak brzmi. Nie wiem już, ja nie wiem sam się czego się spodziewać po prostu po tym. Rekin.
Žralok.
Czemu żralok?
Žralok.
Bo co, bo żre ludzi? Dalej. Parasolka. No co może być? Parasolka.
Panasonic.
Co?
Co?
Z kim ja rozmawiam?
Komu mluvím?
Nie lubię cię.
Nemám rád.
Ej, możesz z mojego telefonu wyjść? Bo trochę to jest creepy.
A můžete nechat můj telefon, protože je to trochu smutné.
To nie jest twój telefon.
To není váš telefon, to je můj iPhone, a není to iPhone, není mobilní telefon, je kategorie mobilu.
To nie ma wasz telefon. Josem, Patryczek, Pepicek i ty ze mną se nie gadaj w taki sposób, bo sem przywalę ci w głowę.
OK, OK.
No, zrozumiała, dobra, fajnie. Idziemy dalej. Ja już nie wiem, ja pominę to, że rozmawia ze mną mój telefon w języku czeskim. Nie wiem, jak to działa, ale... Dalej. Dziewczyna, dobra, zobaczmy, jak jest dziewczyna. Dziewczyna.
Dívka.
No dlaczego? Czemu? Na pewno to jest...
Dívka.
No, wlał, wylał, inne jest u nas tłumaczenie tego słowa. Dobrze, w takim razie zobaczmy. Ja wam to zacenzuruję, co teraz sprawdzę. Dzika.
D hvězdička, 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 hvězdička.
<laughs> What the fuck?
Hvězdička, hvězdička, hvězdička. Hvězdička, hvězdička.
O mój Boże, co ja żem zrobił? Czemu ja te... Czemu... Kolejne słowo, jakie dała mi tutaj dziewczyna, powiedziała, żebym to przetłumaczył i z pozdrowieniami dla Naruciaka. A więc pozdrawiam Naruciaka i sprawdzam. Jest to słowo niecenzuralne, jest to odpowiednik brzydszy, odpowiednik słowa siusiak. Także domyślacie się tam.
Čurák. Čurák.
Czy Adam nie nazwał tak swojej grupy Ciuraki Naruciaka? Nie pisz teraz, jak mam rozkminę! Ciuraki Naruciaka. Sobie sprawdzę. Ciuraki... No oczywiście, że tak. Czyli Adam, nazywając tą grupę, nazywa swoich widzów siusiakami. Why? Siusiaki Naruciaka, fajna sprawa. Fajna sprawa, naprawdę. Pozdrawiam, Adam. Grochówka, też uwielbiam, jedna z moich ulubionych zup. Proszę, Czesi, nie zepsujcie mi tego. Grochówka.
Hrášková polévka.
Dlaczego hraszkowa polewka? Co to ma wspólnego z grochem? Jaka polewka? Why? Why? O co chodzi z tym językiem? Czemu czeski jest taki Okej, kolejne słowo to jest firanka, czyli już kolejna grupa dzisiaj wymieniana youtuberska, ponieważ firanki Jasia to są widzowie Jasia, dziewczyny widzki. Więc sprawdźmy, jak jest firanka po czesku. Firanka.
Opona.
<laughs> No nie! Trzeba stworzyć po prostu teraz nową grupę na Facebooku. Opony Jasia Dąbrowskiego i. <laughs> Dalej mamy wrotki. Uwaga. Wrotki.
Kolečkové brusle.
<laughs> Czesi, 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 jesteście po prostu bezbłędni, nie? Stół z powyłamywanymi nogami.
Stůl s zlomenýma nohama.
Konstantynopolitańczykiewiczówna.
Konstantinopolitančikievičovna.
Dobry jesteś, dobry.
Gutre dobrá.
Dobra, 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 ja, fajna, fajna, fajna laska.
Chladný, chladný, chladný.
A ty ładna jesteś w ogóle?
A vy jste docela vůbec.
No ja bym chciał się umówić właśnie z tobą, bo taka fajnie brzmisz w ogóle, masz ładny głos.
No, rád bych si sjednat schůzku s vámi jen tak v pohodě je, že máte pěkný hlas.
No. A ile masz lat?
Ne, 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 a kolik je vám let?
Mam zgadywać? No nie wiem, brzmisz tak na 25 powiedzmy.
Myslím, že nevím, jestli mám dost pro 25 říkají.
No ja wiem, że ty masz jeszcze dość życia przed sobą, ale wiesz, no jeżeli jesteś, bo jesteś wolna, rozumiem. O, ktoś tu zaproponował, żebym sprawdził gitara siema. Dość bardzo znane teraz wyrażenie tutaj z grupy Malczyńskiego, zapomniałem na chwilkę. Gitara siema.
Kytara, co je?
Jeszcze gitara. Wyobraźcie sobie teraz w odcinku tam, gdzie się zazwyczaj przez telefon tak gadają. Dobra, dobra, w porządku. No to gitara, co jest? <laughs> O, kolejne słowo ja znam, ale jest śmieszne, więc wam je pokażę. Koparka.
Rypadlo.
Rypadlo, no i tu znowu nie rozumiem genezy powstania tego słowa. Było, nie wiem, była koparka, jeszcze nie wiedzieli, jak się wtedy nazywa. Wtedy mówili na to masienka pewnie, czy coś w tym rodzaju. I ona kopała w ziemi, rypała ziemię i... No nie wiem, no, rypę ziemię, no to nie wiem, rypadlo może niech się nazywa. <laughs> Kolejne słowo, Jezu, nie lubię, ale dobra, zobaczmy. Czopek.
Čípek.
Kolejne słowo to coś, co większość z was umie obsługiwać. Większość, ale nie wszyscy. Czyli rower.
Kolo.
Piwnica.
Sklep.
Sklep.
Prodejna.
No i nie ma u nich słowa piwnica, po prostu u nich piwnica nie funkcjonuje takie <laughs> słowo. Dlaczego piwnica to sklep, a dlaczego sklep to prodejna, a piwnicy w ogóle... Ktoś tu jeszcze proponuje słowo zepsuty, więc zobaczmy, to pewnie będzie całkiem co innego, bo <laughs> jak znam już czeski, to...
Porouchaný.
Nie, no to już...
Porouchaný.
Jakby brzmiało wyrażenie ten rower jest zepsuty. Te kolo je poruchany, to nie ma, to nie działa, to nie radi. Ała, mnie już boli to tutaj od śmiechu, tak dołki, czy jak to się nazywa. Ostatnie słowo jeszcze. Tor bobslejowy.
Bobová dráha.
Właśnie mi się przypomniało, że kiedyś byłem na Słowacji gdzieś tam w jakiejś Tatralandii, chyba może ktoś z was kojarzy. I był tam tor bobslejowy i to się tak właśnie nazywało. Bobowa dracha! I chodzili <laughs> ludzie. Zapraszamy se na Bobowa dracha, fajna zabawa, polecamy. Jezus Maria, ja to już...
Już myślałem, że mi jeszcze telefon spadnie. Ja już, moi drodzy, telefon rzuciłem. Ja już mam dość na dzisiaj. <laughs> Moi drodzy, jako że ten pomysł mi się strasznie podoba, ponieważ mam z tym sporo fanu, czegoś się przy okazji dowiadujemy, prawda? Coś się nauczyłeś, wiesz, że nie wiem, rower to kolo, zepsuty to poruchany, <laughs> nie no, było tego tyle, że ja już nie pamiętam. Bobowa dracha, no przecież, bobowa dracha! O Boże. Jeszcze chciałem napomknąć, moi drodzy, wielu z was napisało rzeczy bez sprawdzania, czy faktycznie tak brzmią, a jest sporo na internecie plotek na temat jakichś tam słów, czyli na przykład wiewiórka powinna, że niby śmiesznie jest, że to niby jest drewni kocur, a wcale tak nie jest po czesku, bo sprawdziłem i to wiewiórka to po prostu wewerka. Więc sporo tych słów musiałem odseparować, bo nie wychodziły wcale śmieszne. Ale mimo wszystko, chciałbym takie coś powtórzyć, niekoniecznie z językiem czeskim, chyba że po prostu znajdziecie jeszcze dużo, dużo fajnych słów po czesku śmiesznych, to oczywiście zrobię kontynuację po czesku, ale chciałbym zrobić inny język. Więc moi drodzy, mam do was bardzo gorącą prośbę, piszcie poniżej, jaki kolejny język ma być tłumaczony, ponieważ to tylko i wyłącznie od was zależy, co to będzie. Ja się na was powołuję, ja wam ufam. Ja wam ufam. Uf, uf. I to, co będzie miało najwięcej głosów, najwięcej lajków i tak dalej, to zrobię kolejne. Oczywiście, jeśli się wam podobało to, bo jak nie, to powiedzcie, ej, nie rób już tego, to jest neme, to ne radi, to ne se fajne. <laughs> Jezu. Mnie się teraz będzie udzielać czeski język przez kolejny tydzień, a wam bardzo dziękuję za obejrzenie i co jeszcze mogę wam powiedzieć, to tylko tyle, że zapraszam was na grupę Mordki Szczepana, gdzie są gromadzeni moi najwierniejsi widowie. Jezu, to nie są widowie, to są moi najwierniejsi widzowie się tam gromadzą i wrzucamy tam codziennie jakieś posty, jest ogółem zabawnie, jest fajna atmosfera, bla bla. Dodatkowo zapraszam was na polajkowanie mojego fanpage'a, mojego Instagrama i wszystkie inne pierdoły społecznościowe, wszystko to macie poniżej. A jeśli chcesz być na bieżąco z wszystkimi filmikami, jakie wrzucam, a wrzucam je praktycznie co tydzień, to klikaj, subskrybuj i jak to mówią, bądźmy na zawsze razem. Dzięki bardzo za obejrzenie i widzimy się w kolejnym vlogu już za kilka dni. Bye!